Myślę, że Matka Boża już od dłuższego czasu nas zapraszała w różne miejsca i przygotowywała też właśnie do tej pielgrzymki Guadalupe. Matko Boża, dziękuję Ci bardzo, że mogliśmy tutaj przybyć do Ciebie. Nie wiem, chyba nie przestanę Ci dziękować za ten czas łaski, za wszystko, co tutaj przeżyliśmy. Ja i mój mąż dziękuję Ci, że wspólnie nas zaprosiłaś. Dziękuję wszystkim uczestnikom, dziękuję wszystkim duchownym, dziękuję za ten pokarm duchowy, który na długie lata i pewnie na całe życie pozostanie w nas. Pozdrawiam też moją rodzinę, moje dzieci, mojego wnuka i Bóg zapłać.
Jesteśmy w Meksyku na pielgrzymce do Matki Bożej Guadalupe. Chciałam podziękować Matce Bożej za zaproszenie i powiedzieć jej, jak bardzo ją kocham i tym samym pozdrowić moje dzieci, wnuki i całą moją rodzinę. Bóg zapłać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przyjechaliśmy tu z Krakowa. Jesteśmy grupą pielgrzymkową z biura, z Fundacji Róże Maryi. No, okres spędzony tutaj to wyjątkowy czas w relacji z bliskimi, z tymi, których tutaj poznaliśmy i z których już znaliśmy. Bardzo serdecznie dziękuję za ten czas wszystkim księżom, braciom i siostrom. Szczęść Boże.
Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam z Meksyku, z, mat- z Sanktuarium Matki Boskiej z Guadalupe, Mateńką kochana. Dziękuję, że mnie tutaj zaprosiłaś. Otrzymałam wiele łask i wierzę, że będzie jeszcze więcej łask. Wielki Bóg zapłać. Pozdrawiam moje dzieci, moją rodzinę, wszystkich przyjaciół i wszystkich, których miałam w swoim sercu. Z Panem Bogiem. Bóg zapłać.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na imię mi Bogdan. E, chciałem podziękować e, przede wszystkim e, Panu Bogu i Matce Najświętszej za to, że mogłem wyjechać do Guadalupe i do Meksyku. Chciałem też podziękować siostrze Ewie, braciom i księżom, którzy nas prowadzili duchowo, a także wszystkim, którzy uczestniczyli w tej pielgrzymce. Bóg zapłać.
Pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, pragnę bardzo serdecznie podziękować za ten cudowny, błogosławiony czas tu u Maryi. Pragnę podziękować właśnie mojemu mężowi, że pozwolił mi tu przyjechać. I za wszystko dziękuję i pięknie pozdrawiam. Kocham Was.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To nasz ostatni dzień pielgrzymowania do Meksyku, do Matki Bożej z Guadalupe. Bardzo się cieszymy, że po raz, mnie po raz drugi, a nie po raz pierwszy Maryja tutaj zaprosiła. Mogłyśmy modlić się, powierzać intencje nasze i wszystkich, którzy nas prosili o modlitwę. I bardzo wszystkich serdecznie pozdrawiamy, szczególnie naszego, mojego męża, a tatę Ani. Pozdrawiamy, dziękujemy za, za jego miłość i za jego przychylność do naszego pielgrzymowania. Pozdrawiam moich rodziców, rodzeństwo z rodzinami, Bartka i Kamilkę, czyli syna i synową, Artura i Hanię i wszystkich, wszystkich, którzy modlili się za nas i duchowo nas wspierali. Z Panem Bogiem i do zobaczenia.
Pozdrawiam również, z Panem Bogiem.
Dzięki za wspaniałą podróż do Guadalupe. Zapraszam wszystkich na taką wycieczkę. To jest podróż życia moja. Trzy dni w Guadalupe i resztę zwiedzanie miejsc świętych. Wspaniała rzecz. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.
Wracam z, z wspaniałej pielgrzymki do Matki Bożej z Guadalupe i chciałabym wszystkich zachęcić do tego, a szczególnie moje y, przełożone z każdej pracy wymienię po imieniu. Grażynkę, Dorotkę, Elżbietę, y, Kasię. Wszystkich pozdrawiam, całą moją rodzinę i wszystkim życzę szczęść Boże i takich wspaniałych przeżyć, jakich ja doznałam, i łask Bożych. Bóg zapłać.
Matka Boża powiedziała, że w innych sanktuariach świata przebywa, a w sanktuarium w Guadalupe mieszka. Miałam to ogromne szczęście być w tym sanktuarium, jeździć po Meksyku, zwiedzać ten piękny kraj. Jeżeli ktoś może sobie na to pozwolić, żeby do Meksyku, do Matki Bożej z Guadalupe przyjechać, naprawdę warto to uczynić. To było marzenie mojego życia, aby odwiedzić Matkę Bożą z Guadalupe. Marzenia się spełniają. Jestem konkretnie tego przykładem. Warto mieć marzenia. Bardzo chciałam pozdrowić moją rodzinę, męża Wojciecha, córki Zosię i Jolę, a także moją dalszą rodzinę i przyjaciół.
Szczęśliwy po odbyciu pielgrzymki do Guadalupe razem z całą grupą, grupą przygotowujemy się do odlotu do Europy. Serce nasze zostaje tutaj, ale modlitwą wracamy, modlitwą i ciałem wracamy do Europy. Wszystkim serdecznie dziękujemy za towarzyszenie i błogosławimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy liczyli i na moją modlitwę, moich bliskich, którzy liczyli lub nie liczyli, ale poszło. E, chciałabym jeszcze raz wrócić do Matki Bożej z Guadalupe, e, ukłonić się przed jej obrazem, ukłonić się do jej, do jej stóp, czego sobie i wszystkim życzę. Z Panem Bogiem.
Serdecznie wszystkich pozdrawiamy z Cancun, z Meksyku. Właśnie wracamy z przepięknej pielgrzymki z Guadalupe, byliśmy Matki Bożej. Także przeżyliśmy piękne rekolekcje i zapraszamy wszystkich, e, całą rodzinę, jeśli możecie, e, znajomych, do odwiedzenia tak wspaniałego miejsca. Jesteśmy zadowoleni i chcemy Was właśnie zachęcić, abyście też odbyli taką przepiękną pielgrzymkę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, Jesteśmy jeszcze w Cancun, ale za chwileczkę będziemy wylatywać. E, Przepiękna pielgrzymka. Chciałam Matce, Matce Bożej podziękować za tą wielką łaskę, za zaproszenie. Udało nam się przewieźć różańce, sto sześćdziesiąt kilogramów różańców dla misjonarzy tutaj w Meksyku, którzy będą przekazywać swoim podopiecznym i na Kubie. A także wielkie Bóg zapłać za, dla wszystkich darczyńców, dobroczyńców i tych różańców, ale też Bóg zapłać dla wszystkich darczyńców, dobroczyńców, tych osób, które przekazały finanse na pokrycie kosztów wyjazdu kapłanów, a, i osób, które, które mogły tutaj nam pomagać. Niech Bóg, niech Bóg wspomaga cały czas i błogosławi, a Maryja niech okrywa swoim płaszczem. Udało nam się też przewieźć relikwie męczenników z Palafoto, Michała i Zbigniewa. Także to jest kolejna wielka łaska, a także obrazy Pana Jezusa Miłosiernego, różańce e, z Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Krakowie i modlitewniki dla naszego przyjaciela w Meksyku, Ignacio, który rozprowadza, który jest takim właśnie promotorem Jezusa Miłosiernego. A więc niech Bóg w tym wszystkim będzie uwielbiony i pozdrawiam wszystkich, wszystkich, którzy z nami pielgrzymowali do tej pory, którzy będą z nami pielgrzymować, wszystkich kapłanów i zapraszam na kolejne pielgrzymki. Bóg zapłać z Panem Bogiem.
Słuchaj, to ja bym musiała stanąć koło Agnieszki, gdzie ja jestem w czapce zimowej, a ona...
Spójrz z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości strumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, pracy Tyś ochłodą, spraw, że żywą wodą płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze, bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierp i nędzę. Omyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę, nagnij co jest twarde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane, daj Twoim wierzą. Bo mirem przyjąć raczył swej sługi pokorę, łaskawym okiem wejrzał na Dawida córę. Przeto wszystkie narody, co ziemię osiędą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą.
W modlitwie prośmy, aby Jezus Chrystus, chleb żywy, który z nieba zstąpił, pobłogosławił chleb za wstawiennictwem świętej Agaty, jako pomoc chroniącą nas od grożących niebezpieczeństw, a zwłaszcza od klęski ognia. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, Ty jesteś chlebem, który zstąpił z nieba. Dziękujemy Ci za dar chleba i wody, które teraz, chleba, którą, który teraz poświęcamy. In nomine Patris et Filii et Spiritus. Ku czci świętej Agaty, dziewicy i męczennicy. Niech ten chleb za jej wstawiennictwem chroni nas i nasze mieszkania od niebezpieczeństwa pożaru i od innych przeciwności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Zabieram Was wszystkich w swoim sercu w modlitwie. Wszędzie tam, gdzie będę sprawował mszę świętą, będę myślał o Was. Dziękuję za wszelką dobroć otrzymaną i przepraszam, jeżeli kiedykolwiek kogokolwiek z Was skrzywdziłem. Pamiętajcie o mnie też w modlitwie. Szczęść Boże.
I, ale też chcę, chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za wspólne pielgrzymowanie, przeprosić za te ludzkie słabości, bo nie jestem wolny od nich słowa czy zachowania. Jak jesteśmy bardzo blisko, to się bardzo poznajemy, nie? I wiadomo, że emocje wtedy są taką najlepszą ścieżką, żeby nas zły trochę, trochę porozjeżdżał. Ale naprawdę jestem zbudowany i waszą dobrocią, miłością, tym nastawieniem na, na to. Wiedzieliście, po co jedziecie, wiedzieliśmy, po co jedziemy i co chcemy też przyjąć, przyjmować. Bardzo wam dziękuję. Błogosławieństwo Boże niech dopełni, niech będzie pieczęcią na tę drogę naszą, tam gdzie nas Pan Jezus pośle. Dziękuję wam.
Ja jeszcze korzystając z okazji w imieniu wszystkich nas tutaj pielgrzymujących, e, chcieliśmy bardzo mocno, bardzo serdecznie, z całego serca podziękować naszym wspaniałym kapłanom, e, ojcom, siostrze zakonnej za ten trud pielgrzymowania, za modlitwy, za pomoc e, i taką e, słowną i każdego rodzaju e, tej pomocy pewnie doznaliśmy. E, I chcieli, przygotowaliśmy takie życzenia dla wszystkich z naszymi podpisami. I chciałabym po prostu też każdemu wręczyć, tak jak już tutaj też ksiądz Przemek powiedział, żeby to po prostu w jakiś taki sposób też i podziękować, ale też żeby no już po prostu też nie przedłużać. Także Bóg zapłać jeszcze raz. Ja w imieniu naszym przekażę te, te nasze życzenia. Dla siostry Ewy także mamy przygotowane życzenia i podziękowania i trzy msze święte zamówione w intencji Ewy i Fundacji Róże i Biuro, Biuro Maryi. Bóg zapłać z całego serca.
Niech was błogosławi, niech was strzeże, ochrania i prowadzi przez wstawiennictwo Matki Bożej z Guadalupe, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
I jedźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Aby każdy mszy świętej przy wejściu z kościoła każdy modlitwę może otrzymać.